Witamy wszystkich serdecznie. Witaj, Aniu.
Witaj, witam.
Dzisiaj byśmy sobie tak pokrótce porozmawiali o tym, co jest na dzień dzisiejszy, czyli po tym nawale informacji, po tym przeżywaniu, tak lub śmak tego, co się dzieje. To co ty dzisiaj czujesz na dzień dzisiejszy? Jak się dzisiaj czujesz? <laughs>
<laughs> Na dzień dzisiejszy czuję, że najważniejsze, co możemy teraz zrobić dla siebie, to wyłączyć wszystko, naprawdę wszystko, nie tylko telewizory, ale i internety, wszystko to, co bombarduje nas w tej chwili informacjami z dwóch stron. Każdy próbuje nas przeciągnąć na swoją stronę i tak naprawdę w takim zalewie informacji, zdjęć, filmików, muzyki, wszystkiego, jest żarcików, tak, żarciki, które już po prostu dostaję białej gorączki, jak ktoś mi wysyła te zdjęcia ludzi, wiesz, w workach foliowych.
Żarcików.
Już do tego stopnia pojawił się taka niezgoda, opór gdzieś tam, żeby nawet coś takiego oglądać. Więc w tej chwili dla mnie na ten moment to jest taki czas, żeby naprawdę wyłączyć wszystko, w swoją ciszę, do swojej energii, znaleźć tą swoją energię, zobaczyć, co jest moje, co jest moją prawdą na ten moment, co czuję, z czym się dobrze czuję, przy czym mogę oddychać, a co mnie ściska. Znaleźć sposób, swój własny sposób na to, żeby się wyciszyć, żeby się uspokoić, żeby się zrelaksować. Chodzi o to, żeby pobyć ze swoją energią, zobaczyć, gdzie jest ta energia tak naprawdę, jaka ona jest, jaką ona ma jakość, czym ona jest i dopiero z tej energii, jak już jesteś całkowicie pewny, pewna, że to jest twoja energia, to jest to, z tego miejsca dopiero wybrać to, co będzie, co będzie rozwijało, poszerzało. No, bo tak.
Mhm. A powiedz, co tobie akurat pomogło w dojściu do takiego stanu wyciszenia i skierowania się do siebie?
<clears throat> No, <laughs> ja to już robię dosyć długo. Najbardziej śpiewanie, najbardziej to, jak zaczęłam śpiewać 15 lipca razem z grupą Pieśń dla Matki Ziemi. Przez to, że śpiewałam, przez to, że tak naprawdę oddychałam, bardzo dużo różnych programów, różnych rzeczy niefajnych gdzieś tam się pouwalniało, powyczyszczało tak, że w tej chwili jakby nie mam w sobie w ogóle jakiegoś takiego chaosu, zamieszania, obserwuję, widzę, że to jest, natomiast ja jestem cały czas w tej swojej energii, w swoim spokoju, w swojej równowadze.
No, ostatnio też
Ale to były miesiące przygotowań tak naprawdę do tego.
dzień w dzień wychodziłaś na dwór i robiłaś coś w ogrodzie, także to też chyba ma znaczenie, nie? Takie wystawienie się na słońce w tym momencie. Wiatr i wszystkie żywioły. <laughs>
Tak, dokładnie, dokładnie. Tak naprawdę to, co jest teraz dla nas najważniejsze, jeżeli mamy taką możliwość, jeżeli mamy własny ogródek, to wyjść. Ja nie zachęcam oczywiście do biegania po lasach i spotykania się tam z ludźmi, ale jeżeli masz własny ogródek, gdzie nie ma tłumów, to po prostu wyjść do tego ogródka. Ja mam to szczęście, że mam ogród, więc codziennie pracuję, niezależnie od pogody, pracuję w tym ogrodzie. A jeżeli nawet nie masz ogrodu, to chociaż kwiaty w domu, nie wiem, z nimi trochę popracować, czy kupić, postawić sobie te kwiaty, patrzeć na tą zieleń, która nas uzdrawia, łączyć się z tą naturą, bo tam jest całe lekarstwo dla nas, tam jest całe to uzdrowienie, połączenie z naturą, bo to jesteśmy my, natura to jesteśmy my i my mamy wrócić do tej natury, do tej pierwotności. Ale to już wszyscy wiedzą, to ja już też <laughs> nie chcę <clears throat> już kopiować wszystkiego.
Okej, ale na zachętę myślę, że na koniec można jeszcze jakby na potwierdzenie tych twoich słów, te ostatnie takie twoje głębokie poczucie, że wszyscy są mistrzami. Poruszę ten temat, proszę.
Tak.
<laughs> Proszę powiedzieć coś na ten temat, bo to może być akurat czymś, co zachęci też innych do skierowania się do siebie.
Tak, to jest coś, co do mnie przyszło bardzo mocno wczoraj. Wczoraj dosłownie aż taki tekst, że od dzisiaj pracuję tylko z mistrzami, od dzisiaj w mojej przestrzeni są tylko mistrzowie. Za tym oczywiście poszło mnóstwo jakichś tam programów związanych z byciem mistrzem i tak dalej, ale Chodzi o to, że wszyscy, żebyśmy zobaczyli, że każdy z nas jest mistrzem już teraz, tylko jeszcze nie każdy sobie o tym przypomniał, tak? Że przypominamy sobie wzajemnie, każdy człowiek nam o tym przypomina, każdy spotkany człowiek przypomina nam o tym. Pomagamy sobie wzajemnie przypomnieć, że jesteśmy wszyscy mistrzami i mamy wszystko w sobie, wszystko, czego potrzebujemy do tego, żeby to rozwinąć. Teraz jest czas, żeby to rozwinąć, to nasze mistrzostwo.
Zobacz, jak fajnie za tym idzie taki szacunek do drugiej istoty. I tutaj nieważne jest, na jakim ona jest etapie, to zupełnie nie ma znaczenia, czy ona wie, czy ona nie wie.
Tak.
Po prostu ona też jest mistrzem i cokolwiek ci przyniesie, nawet jeżeli cię na przykład przysłowiowo walnie w łeb czymś, to jeżeli jesteś uważna, to możesz też z tego wyciągnąć dla siebie naukę, tak?
Dokładnie. Tak.
Bo to jest wszystko, co się wydarza w naszym polu, mówi do nas.
Tak. Oczywiście, że tak, dokładnie. I każda, i z tego, patrząc w ten sposób na ludzi, zmieniamy te programy w sobie, a tym samym zmieniamy w całym polu Ziemi. Czyli jak zaczynamy, jak nie patrzymy na ludzi jak na które idą na rzeź, czy już nie chcę jakichś gorszych używać terminów, tylko jak patrzymy na nich, na wszystkich, na każdego, jak na mistrza, to ta energia w każdym człowieku się tak jakby uruchamia, otwiera się. Każdy tak jakby doskakuje do tego swojego mistrzostwa, zaczyna do niego dojrzewać, zaczyna się na to otwierać, no. Zaczyna to dostrzegać w sobie, zaczyna sobie przypominać, że jest mistrzem, dlatego że patrzymy na niego nie jak na ofiarę, tylko jak na mistrza. A wiadomo, że cały ten świat jest tak naprawdę, wygląda tak, jak wygląda przez to, w jaki sposób my na niego patrzymy. Tak? Więc jeżeli patrzymy na ludzi jak na ofiary, które się boją, siedzą w domu, to oni będą się bali i będą siedzieli w domu. Natomiast jak patrzymy na nich jak na mistrzów, to ci mistrzowie zaczną się budzić, zaczną się ujawniać, urzeczywistniać. Teraz czuję, że jest taki czas na urzeczywistnienie naszego mistrzostwa. Ja to robię. <laughs> Robię to z mistrzami, którzy są wokół mnie.
Czyli czym emanujesz sam, to tak naprawdę co z ciebie wychodzi, to potem oglądasz, tak?
Tak, dokładnie.
To jest takie podstawowe prawo.
Tak, tak. I tylko żeby to wreszcie zacząć wykorzystywać, żebyśmy my to zaczęli wykorzystywać naprawdę realnie, żeby to nie było tylko w tej teorii, że my to wiemy, my to doskonale wiemy, ale nikt tego nie robi. Zacznij patrzeć na świat oczami pełnymi miłości albo widząc właśnie wokół siebie tylko mistrzów. Każdy jest mistrzem.
Pięknie. I myślę, że tym na dzisiaj zakończymy.
Tak.
<laughs>
<laughs> Wystarczy.
Dziękuję Ci, Aniu, bardzo. Dziękuję wszystkim.
Dziękuję, dziękuję bardzo.